Koń C6, no dobra. Mam na to swoją ideę. Paradoksalnie to niby się wydaje, że jak ten goniec na F5 jest taki silny, to nie powinienem grać w taki sposób, ale ten koniec C6 jest na tyle impostorem, że wbrew pozorom jest to legalne. No i tam wyprowadzam teraz tak jakkolwiek i na sam koniec dopiero goniec D3, jeśli też, żeby trochę ten koń H6 spacyfikować. W ogóle nie mam opcji wrzucenia remisu. Aha! Co? You can offer a draw after move 30? Nie miałem pojęcia, że jest Sofian Rule na Chess.comie, na Titedzie. No dobra, H5 takie typowe posunięcie. W sumie fajnie byłoby zagrać tak, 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 no ale to jest raczej niewykonalne. No, koń H6 to do przewidzenia. Ja w sumie tego wymieniać nie chcę. Zagram na razie tutaj. Tutaj i krótką. Dama D7. To dość enigmatyczne akurat. Zawsze mogę grać tak i tak. No koń G4 jest niestraszny, to zawsze mogę grać goniec G1. Gońca chcę utrzymać tej diagonali, żeby C5 mu do głowy nie przyszło. Zawsze jakieś H3 się przyda, ten ruch też powinienem wykonać. No dobra. No H3 zagram. No i na tego pionka usiądę. Jak on chce go bronić w tym momencie? Jakby to jest dla mnie zagadka. Bo to wygląda bardzo spoko, gdyby on się z koniem na F5 wyrobił, no ale chyba się nie wyrabia. No w taki sposób, no ale to już trochę bieda. No ja mogę zagrać tak, tak jeszcze. Okej, teraz będzie grał konie F5. No ale to mi się nigdzie nie spieszy. Ten pionek po prostu będzie słaby. Ja sobie tutaj porozwijam figury. Zagram goniec D3. Chociaż czy zagram goniec D3? Jeśli on w ten sposób stoi, to ja też mogę tak go bezmyślnie ponapieprzać tymi pionkami. Tam dociągnąć do A5, zagrać B4, żeby mu wybić z głowy tutaj granie na skrzydle hetmańskim. Dobra, goniec D3 się na pewno przyda. Ten ruch już wykonam. No paradoksalnie po F może D nie jest głupie. To w niektórych przypadkach ma sens. Nie wiem, czy w tym akurat. No chłop naprawdę prosi, żeby się na niego tutaj rzucić, na tym hetmańskim. No dobra, niech będzie. No F po prostu F odbije. To też nie ma tragedii. Okej, przygotowuję konia B5. Spoko. No reaction. Jak zagra mi koń B5, ja mogę zagrać na chwilę wieżę C1. Jemu teraz też pionek na E6 podwisa. Ta pozycja w ogóle zaczyna trzeszczeć strasznie czarnym. Taki koń na B5 fajnie wygląda, ale ja się sam przekonałem, grając z Elo Pawłem, że to jest taka pseudoaktywność. Dobra, przygotuję się na tego konia B5, bo to jest ruch, który on na pewno będzie chciał wykonać. Chyba że gościu będzie naprawdę grał C6, taką totalną strukturę żółwia. Ale w to już mi się nie chce wierzyć. Król B8, ok. Niech będzie tak. Może da się na koń B3 zbejtować, czy koń E3. Po koń G3 mogę wbić, wbić, wrócić. I po prostu mu zabiorę pionka. Tutaj żadnej filozofii z mojej strony chłop nie uświadczy. Biorę piona i mam wywalone.
No teraz tylko, żeby na jakiś G5 się nie nadziać. No właśnie on G5 będzie grał i teraz się przed tym trzeba umiejętnie obronić. No zagram tak na razie. Jakby przed tym, ja i tak go nie powstrzymam przed G5, ale trzeba zrobić tak, żeby ten ruch był jak najmniej bolesny w skutkach. No teraz wydaje się być bezbolesny. No zbiję wieżą, zagram konie F4. To też wygląda z mojej strony dość stabilnie. Wieża F1, wieża F3 to wygląda jak zajebisty manewr, bo przy okazji wieża z trójki będzie broniła pionka na C3, a ten pionek jest tutaj punktem, który broni całej struktury. No dobra, zagram tak. Ja w ogóle mogę grozić nawet czymś takim jak król H2, wieża G3. Jakby ja mam proste zdanie, powymieniać wszystko w pizdu. Okej. Aha, to i tak nie wisi jeszcze. No to mogę spokojnie wieża G3 zagrać. No i spoko. Druga wieża Jakby zanim on tutaj dojdzie skoczkiem, to wszystko tu będę miał. W sumie najpierw może chcę uderzyć. Albo nie, zagram najprościej na świecie. No i teraz zbiję. Druga wieża na G3. No jeszcze ma o tyle pecha, że ta dama mu nie wyskakuje. Gram w następnym ruchu na wszystko dama G5. Żeby tutaj za bardzo mi nie poszarżował. No i spoko. No i teraz tylko jakiś bezpieczny ruch. No mogę po prostu pruć pionkiem. To też brzmi jak rozwiązanie i w sumie nie, no nie wiem, czemu miałbym tego nie zrobić. No dobra, idę dalej. Konie 8, koń G7. No spoko, tylko jak zagram tu, to nawet koń G7 nie zagra. Mogę? Mogę. I król H3, żeby dama H4 nie było. Dobra, daj pionka. Poddał się od razu. Patrzcie, w ogóle gładziutka partia. Totalnie bezbłędnie zagrałem. Jestem przekonany, że to była bezbłędna partia. Nie no, Keymer będzie dużo lepszy od Niemanna w przyszłości. A tego gościa w ogóle kojarzę. Dobra, zagram tak. Już nie chce mi się grać tych najbardziej oklepanych schematów. Już mam wrażenie, że nawet kiedyś go na Chess.comie mi dobrało. No chyba normalnie ma wyższy ranking. Mogę tu? No mogę. Czy mi tu grozi goniec H7? Chyba nie. To zagram tak. Na bicie mam bicie, bicie, goniec G5, dama H5, goniec H7. Powinienem tam żyć. Dobra, nie sprawdził tego. No i git. Goniec G5. Spoko. Ja mogę zagrać tak. No i plan jest zawsze ten sam. Zagrać w pewnym momencie C5 i tyle. C5, koń C6 i gram sobie w szachy. Wariant piramidy. Z racji, że już zakola mi się pojawiają, no to jest ten moment, kiedy trzeba Londona ustawiać czarnymi. Barcelona 2137 dała suba. Dziękuję, kochanie. Ja nie wiem, czy ja nie wolę właśnie najpierw przyjebać tego paradoksalnie. Nie, na pewno nie chcę. W ogóle po tym FG jest warte uwagi. W tych pozycjach się czasami tak gra. No chodzi o to, że teraz po HG, jak on mi tam wbije, to H5 będzie trochę nieprzyjemny.
Dobra, zobaczymy, co on teraz zrobi. On gra w taki sposób. No dobra, to mi trochę ułatwił życie. Czy ja chcę grać H6? No, nie wiem, czy chcę, ale wiem, że muszę. No ja muszę te kolce postawić, żeby samemu nie rzucać H6. No i też trzymać te dwa pola, one są dość ważne. Okej, no on chce grać A3, B4, co jest bardzo dziwne, to nie te struktury. Jakby ja sobie będę grał teraz po linii C. Najchętniej to bym zdwoił sobie wieżę. No, taka typowa boomeriada. Zagram może tak, jakoś. Koń B6 nawet nie jest do końca z ideą, żeby... Okej, no jak gra tak, to zagram koń C4. Może nawet B5, A5. Trochę nie wiem, o co mu chodzi w tej pozycji. No dobra. Jeśli gra w taki sposób, to niech łapie B5. Ten koniec nie do wykurzenia. I teraz tak. Właśnie potem wbrew pozorom... Nie, DC jest głupi, bo pole E4 puszczam. Po prostu BC zbije. Tu nie ma co kombinować. No dobra, on chce iść na C5, no ale to pole C5 na pewno nie daje mu tyle, co mi daje pole C4. Zagram sobie A5 po prostu. Oczywiście po B ja nie mogę tego zbić, bo tam na koniec mi wieża wisi, no ale jak on mi to zbije, to ja zagram najpierw wieża A8 i potem sobie zbiję. To jakby zamiana kolejności wiele to w moim życiu nie zmienia. Podoba mi się pozycja i to bardzo. Okej, to jest dobry ruch, ale ja też mogę utrzymać status quo po raz kolejny. Bo nie chcę od razu tego bić, bo jakbym zbił, to on by zbił mi skoczkiem. A moja idea jest taka, że ja wolałbym to zbić wieżą, a nie koniem na A5. Dlatego chcę wyczekać, aż on tym koniem ruszy. Oczywiście na A3 bić nie mogę, bo tu na C6 wisi. Tam wieża była broniona. No już teraz te konie A5 wyglądają sensownie, jeśli ta wieża broni na B5. Jakby tak długo, jak się nic nie dzieje wokół mojego króla, to ja na hetmańskim zawsze jestem lepszy, bo moja struktura pionowa patrzy w tę stronę. Zawsze lepiej mieć takie pionki, bo one się osadzają na pionku E7, do którego się nie da dostać, niż mieć takie pionki, bo pionek D4 zawsze będzie mi podwisał. Tak w skrócie wytłumaczenie, dlaczego piramida jest tak stabilna. Dama F3 to też enigmatyczne. Tego ruchu to ja totalnie nie rozumiem. Co jeśli ja mu zbiję? No i się, no musi to bić. No dobra, no ale to bije wieżą. To ja jestem zadowolony. Tu nie ma żadnego wieży C4. Aha, on tak po prostu chce do defensywy przejść. No chyba żartujesz. Już masz zamiar aż tak dupę zapierać, chłopie? No jakby dla mnie spoko. Pójdę po prostu po tego pionka i tyle. Jakby jak wezmę tego, to on weźmie tego. No ale nie no, to jest przecież dla mnie świetne. O Jezu, on nawet nie chciał tego bić. Się przestraszył. Może ja zacznę od wieża A1. Ej, to jest big brain idea, bo ja mogę teraz koń D2 grać. To jest chyba dobre. Nie wiem, czy jest dobre, ale zajebiście wygląda. Taki ruch, którego nie aż głupio byłoby nie wykonać. No i teraz mogę zagrać tu. Też może najpierw sieknę i teraz tu. Po prostu ładne to było, dlatego to zagrałem. No to zagram B4. No to koń G3, następny pionek jeszcze wisi. Tam... Okej, no on chce iść po tego pionka. Oj, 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 ale to chyba... No tak, jak ja tego wezmę, to już jest totalna sraka dla niego.
Jeszcze tak bardzo niefortunnie tego króla postawił, że on chce się władować pod jakiś motyw. No ale dobra, nie muszę tego robić wcale, mogę po prostu się cofnąć i po tego pójść. Mi się nie spieszy w tej pozycji. Aha, tylko on teraz przygotował... Dobra, czyli najpierw dam szacha i wtedy dopiero zbiję na E5. To akurat kolejność dość... Aha, dalej nie mogę bić na... Kurwa, no to... To może po prostu tak, żeby nic nie wisiało. No i teraz dopiero zbiję na E5. Jakby nie obronił na E5, bo ta dama jest przywiązana. Ta wieża B5, a dama C7. O, no to GG. Wieża B5 to, no to... Kurde, dobrze dzisiaj gram! Karokana. Dobra! Jeśli dzisiaj agresywnie, to Sycyla. No i to Sycyla. No to się pobawiliśmy. Pamiętam tylko, że na G3 sobie kiedyś postanowiłem, że trzeba konie F6 grać. Czemu? Nie mam pojęcia. Już od czasu, kiedy tak sobie postanowiłem, zdążyłem zapomnieć, dlaczego tak chciałem grać. Dobra, do tej pozycji się zawsze tak samo gra. No dobra, no jak zagra goniec H6, to dla mnie spoko. A3. Czy grać po prostu A5? W sumie. Chodzi o to, że paradoksalnie w tych pozach jest to słabe, bo E5 gram po prostu. W ogóle on mnie bardzo kusi, żeby E5 zagrać. Na koń D5 się zagram tak. Nie wymienię mu tego i zagram potem E6. No, zajebisty skoczek. Może tu? Niech będzie. No po prostu teraz zadanie jest takie, utrzymać tego konia na A4. Jak beznadziejnie stoi, to niech tam zostanie. On powinien jakoś iść do C3, D4, no przynajmniej ja bym tak grał na jego miejscu. Albo od razu D4. Dobra, to zbija. Czy to też zbija? To wbrew pozorom nie jest takie proste pytanie. No raczej nie chcę tego bić. Może tak? No to brzmi jak jakiś plan. No jakoś bardzo mi zależy na tym, żeby ten koń tutaj został beznadziejny. No to jakiś B3 wbrew pozorom może nie być dla niego głupie. Albo w ogóle... No czyli jedyny problem C3. No ale C3 to jest głupie akurat. Jeszcze nie wiem czemu, ale na pewno jest. No chłop się ładuje, jakby pole C4 za bardzo osłabił. To pod milion motywów podchodzi. Może tak wbrew pozorom. Tylko na to może zagrać dama E2. I tam, jeśli nie mam nic od razu, to nie mam nic po prostu. Dobra, no. Partia przez neta, no trzeba czasami zaryzykować. Jakby on może też CB zagrać, no ale to tak, no jakby pionek za tego gońca to jest dobry deal. Może jakiś goniec H6, ale to koń C4 z tempem. Też jest takie coś, czego on nie powinien chcieć przynajmniej. No tak nie mogę, bo CB, ale mogę zbić.
To wygląda jak sprytny ruch. Bo teraz mam ideę taką, no i przy okazji obroniłem tego skoczka. No to tu może? Przecież wtedy pod to podchodzę, to też nie jest takie dobre. No mogę zagrać tak. Tylko co mi to daje? No w sumie coś mi daje. Bo jak zagra tak, to przynajmniej jest trochę powiązany. Aha, w ogóle on taka nie może, a może może? Nie tak łatwo ocenić. No ale bardzo, to jest taki ruch, którego się po prostu nie chce wykonać. Nawet jeśli on jest dobry, to na pewno chłop ma teraz opory wewnętrzne, żeby zagrać koń B5. To po prostu bardzo brzydko wygląda. No jak zagra mi konie na B5, to ja pewnie tak zagram. No właśnie. Nie dziwię mu się, że takiej decyzji nie podjął. Też bym takiej chciał dać. No okej, on teraz ewidentnie się tutaj czai. To jest kurde o wiele bardziej nieprzyjemne niż mi się wydawało. Tak nie mogę, bo też koń D5. W sensie może mogę, bo tam jeszcze na koniec biję. Ej, ale to nie wygląda głupio. Jakby robi się trochę, robią się dymy. Dobra, no obiecałem sobie, że będę grał agresywnie. No to jeśli mam grać agresywnie, to to jest agresywny ruch. Wisi mu tu, wisi mu tu. Zagra pewnie tak miękko zagrał. No teraz na to konie 3. I po prostu zabieram mu jakość. Albo lepiej, tutaj zbiję. Kurde, jak zagrał taki miękki ruch jak koniec, to teraz ta poza wygląda świetnie. Nadal mogę tu zbić. Nie wiem, czy tego nie zrobię. No chyba to działa. On teraz tutaj musi wtrącić. O, nie wtrącił, no to ma... Gram tak i tak. No i zabieram mu już tę wieżę. No wiadomo, że w ten sposób jeszcze zagra. No ale to i tak zbiję. No tego pionka nie chcę oddawać, więc zagram tak. Obskurne, bo sobie niszczę strukturę. No ale niektóre ruchy w szachach nie mają być ładne, tylko mają działać. No to... No i nie podda się. No, mogę na jakoś matnąć. Dobra, S. Mówię wam, że dzisiaj jest forma. Czuję, że ta gra nie jest tragiczna dzisiaj. C6, C5. Dobra, zagram Karokana. Już wystarczy tego styla. Jezu, jak to się grało? Nigdy nie pamiętam. Tu? No i tu jakaś idea na pewno była. Chyba tu. I powiesz, że jeden goniec D4. Na pewno takie coś istnieje.
No, on chce na pewno grać E5, F4.
Certain death and reverting to your
No dobra, zagram na razie A4. Zobaczymy, co się wydarzy. Na papierze mógłbym zagrać tu i tu.
but ain't that how addiction
W sumie niech będzie. Jak już zagrałem A4, to nie wygląda głupio.
you're in it for the perks.
Koń D1, a to bardzo enigmatyczne.
Out of that, need a Xanax, not a raps. You pop it for you record a verse. Your buzz wear down, yeah, like a rabbit out of hat. Makes you wanna pull your hair out. Fentanyl,
Jak koń G4, to ja to zbiję. Okej, on gra tak po prostu. Teraz jak ten bunkier postawić umiejętnie?
gangsta you now we lost gangsta Boo and Pimp C Prince
On zaczął od H4. Bo on chce grać koń G4, jeśli ja się cofnę skoczkiem. Taka jest jego idea.
and just be careful.
Może tu? Kurde, tak byłoby fajnie, gdyby pionka C5. O, na to już tak. Teraz G4 nie mam, tego pilnuję. To zagram te C5 wreszcie. I wieża A6 będę ładnie tutaj po tej całej linii bronił. To jest taka poza, że jeśli przetrwam, to naprawdę się będzie bardzo nieprzyjemnie grało białymi. Już tych pozycji się trochę nagrałem w życiu. Dobra, na to tutaj, żeby dalej mu G4 nie dać. No właśnie, on się teraz przestawia. No i to jest moment, w którym ja się muszę zastanowić.
Like I'm going too
No to wygląda jak sensowny ruch.
and I could give a fuck what category you place me. Long as when I'm pushing up daisies and gone, as long as you place me amongst one of them greats. When I hit the heavenly gates, me, and I'm thankful for the environment that he placed me. Believe it or not, I thank my mom for how she raised me in the neighborhood.
Dobra, ja też muszę jakoś zacząć grać na tym skrzydle.
You ain't gonna break me, trying to strip
Bo stojąc i zapierając dupę, to ja tej partii nie wygram.
me with all the shit you've been saving to say to me. You had all this time to think about it now. Don't pussy out and try to move out, face me, 'cause I've been
Ta wieża się tu przyda? Ona się może przydać, to nie będzie, że tam pójdę. On się już przygotowuje do G4. Dobra, ja z tym nic nie zrobię.
Go back to the basics, you gon' say the wrong shit and get your whole face split. The smell of victory.
Demon 1 to dość dziwny ruch. No ja oczywiście, jeśli tylko dostanę możliwość,
I spit shit, slick shit, so to be specific, I go ballistic, it's hieroglyphic.
teraz zbiję tu. Jak mi zbije tu, to zbiję tu. Ej, mega mi się ta pozycja podoba.
A song filled with shit for the strong will. When the world gives you a raw deal,
No kurde, stawiam bunkier, no i niech pokazuje, gdzie jest jego mat.
you're in the wrong field. When something's in your mitochondrial, 'cause it latched on to you. Devil malevolent as I've ever been. Head is spinning, this medicine screaming.
Like a solid pole, Edgar Allan Poe, and of elephant, manure element, screw it to hell with it. I went through hell with acceleration, blew up.
Chwila. Czy ja tu mam kombinację? No chyba mam zajebane, nie? No chłopa zatkało. Dobra. No dlatego Federację Polską nie zmienił. Za duża konkurencja była. Ha! O jest. Dobra. Co, będziesz szedł w tę teorię głupią? No jak w to pójdzie, to bity remis, no. O jest, przynajmniej to zagrał. To tyle dobrego. Że coś ciekawego się dzieje. To jest partia Janik Heberla, jak ktoś sobie chce sprawdzić. Idea król D7. Chodzi o to, że od razu bić tam dama D5 jest nieprzyjemnie, a tutaj gram dama C8, dama B7 szybko. No, na to gram dama B6. To akurat mam oklepane w miarę. To jest wariant z czasów, kiedy jeszcze naprawdę mocno tryhardowałem szachy, więc to pamiętam. Tylko jak to się dalej grało? Dobra, jakiś taki ruch rozwojowy może. Idea taka, żeby może jakieś wieża C5, nawet dama C5 może czasami. Aż pytanie Julkę ci się udało rozśmieszyć. <laughs> Co w tym takiego śmiesznego, Jula? No trochę wzięło z zaskoczenia, to prawda. Goniec F4. No kurde, aż się ładuje pod jakieś, nie wiem, H5. Jakoś tak wstępem tu pograć. No dobra, H5 zagram. I co on robi dalej? No to też zagram, jak wstępem. No i się cofnę. No i jak on tego gońca chce niby bronić? Kurde, i zobaczcie. Tego nienawidzę w szachach. Odklepałem teorię i nagle mam wygraną. No jaki jest sens tej głupiej gry, jeśli tak to ma wyglądać? Zero jakiejś takiej inwencji twórczej. Zazdroszczę właśnie ludziom, którzy grają tak w szachy for fun. Że wy możecie sobie zagrać, co wam się podoba. Jakbym ja zagrał, co mi się podoba, to od razu sobie od przeciwnika w***. Jak chcesz inwencję twórczą, to odpalaj mosty? No by nie.
Fuck happened to hip hop? I said I don't have any
No dobra, czas się zabunkrować.
Coming from humble beginnings, I'm somewhat uncomfortable winning. I wish I could say what a wonderful feeling.
No to co?
We're under punching the ceiling, but nothing is feeling like anyone has any fucking
Uciekam. Aha, i podjebałem, że C1. No brawo, Igorek. No, gratuluję mózgu.
make up a motherfucker about the ASAP and bring that the same cat that would take that
Ja jebie. Tyle szczęścia, że nawet ta pozycja jest dla mnie dobra. Chyba.
give me the snap though. And if I paid attention, I probably make
Przynajmniej chcę wierzyć, że jest dobra. Wbrew pozorom najbezpieczniej to ten król się będzie czuł na G6.
nobody could ever never cater, motherfucker. Never got a right to be this way. I got
Bierz tego pionka w sercu w dupę.
tirelessly, hey, outlaw. What they say is alright, I might have fell off, but back on that pole like the cow.
Idealny scenariusz jest taki, że siadam jakoś na tego pionka F2, ale to wbrew pozorom nie będzie takie problem, to takie proste.
Give me the juice. How about the coupe? How about the coupe? Give me the juice. Rihanna just wait.
No H3 to wygląda jak najgłupszy ruch świata.
I'm really sorry you want me to have a heart attack. Was watching 8 Mile on my Naughty track. Realized I forgot to call you back.
O, i się od razu zreflektował i zagrał H4.
Stand, stand, son, listen, man, dad isn't mad, but how you gonna
Dobra, pójdę na tego pionka.
gun and have
Jak go gońcem obroni, no to wtedy ze stratą tego się godzi. To dawaj tego. Szach, wracam.
me? I say one called it in
Dobra, jeszcze jednego szacha mam.
your reply got the crowd yelling
No jakby sam na siebie ukręcił bat w tej pozycji.
Kelly, 45, and I'm still
No okej. Nie tak powinna była ta partia wyglądać. Jak tam dograłem się do wygranej, to po prostu powinienem był tę partię skończyć. No ale dobra. Ważne, że do celu. O, Iron Eric Icy. Co no, dzisiaj gramy razem? Włączy ktoś tylko Emotes Only?
I don't know what day, every day's a holiday. Cruising on the freeway, feeling kinda breezy. Yeah, the top down and on the when I get that
Ja tu miałem jakąś fajną ideę, że dama F3 można grać. Dobrze, chcesz to właśnie. I po E6... Kurde, jak to się dalej grało? Że tu jakoś potem było E3... Najpierw się grało na pewno koń G2. Chyba tu. I jakoś potem H4, H5. Wiem, że takie coś istnieje. Dobra, to i tak dam H4. Dobra, gramy agresję wyjątkowo.
That's David, or we got you on tape, yelling at an old lady. Touch my body. Now this is the part where the rap breaks down. It's
W sumie ta pozycja mi się bardzo podoba. Jak on ma tu żyć? A, na E5 będzie szedł. No w sumie tak. Czy ja mogę jakoś temu zaradzić? No D5, ale D5 mnie nie przekonuje. To już wolę zagrać tak.
Po prostu bierze takiego pionka. No niesamowite, no ale wiadomo, kozakowi wolno. Jebnie pionka, udaje, że to jest dobre. Nawet jeśli obaj wiemy, że nie jest, to ja mu tego nie udowodnię, bo jestem za słaby. No tak to wygląda w większości przypadków. No chciałoby się goniec B1 w takiej sytuacji zagrać. No wiadomo, weźmie kolejnego pionka. No ale co ja powinienem zrobić? Może jakiś D5 na aferę? No ale to takie na aferę przez pół ruchu. To już bardziej na aferę to jest koń H5. Ale mam taką ideę. To jest w sumie ciekawe.
Fast as I can in Pakistan, getting chased by Pakistans. You know how I roll, bitch. I'm an avalanche.
Tu idzie.
It's my shit, I'm gonna spit it how I wanna spit it.
Kurde, w sumie dobre.
What is what the midget? Shut up. Been trying to break the habit of saying calling bitches hoes since a kindergartner, since Jimmy Carter.
No niczego się nie boi, chłop. W sumie gra dokładnie tak samo jak ja, tylko że jak ja gram w ten sposób, to przegrywam, a on wygrywa. No dobra, niech będzie tak. Wieża E8 chyba musi. No i tu. Ej, czekajcie, bo tutaj w ogóle wchodzi goniec A2.
Sentences. I'm penitent just
Co ma z tą domą robić?
A lyricist here the voices, sentiments.
<laughs> Ej, chwila, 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 chwila.
Got the women pissed and it seems like men are just off huge clitoris.
Bo ja chyba tutaj nieintencjonalnie zrobiłem coś genialnego.
Yeah, I probably annoyed a few feminists. I views all on my points of view, still I'm devoid of two thinking it's primitive, but when it comes to giving it to anybody, boy is Bruce Generous.
No właśnie, on kurde panikuje. No ale to przecież jest No gram tu.
And I'm about as much of a boy as Bruce Jenner is.
I tu.
'Cause I'm not a boy, I'm a man, bitch. Man, bitch. My speech is free to choose gender use, isn't it? Yup.
Nawet nie biorę tej wieży, idę po mata. <laughs> Ja pierdolę! No niesamowite. No ale mi się teraz humor poprawił, coś śmiesznego.